Siemanko moi drodzy widzowie, witam was w odcinku, w którym będziemy sobie oglądać relaksującego gameplaya z Minecrafta. Zainteresowani takim odcinkiem, zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy, mamy tutaj bardzo fajne shaderki. Słyszycie kroki? Podgłośnię w OBS-ie, żebyście coś słyszeli. Ale wow, ale ładnie to wygląda. Te góry i ten śnieg na tych górach. Wow, te liście takie mega realistyczne. Drewno też ma zmieniony wygląd. Kopię, kopię sobie to drewienko. Bardzo fajnie. Okej. Wpadł w pułapkę śniegową. I co zrobi? Wpadł do jakiejś jaskini. Kraftuje sobie stół, patyki i różne takie rzeczy. Dobra, podgłosiła się muzyka, trochę ściszę. I kopię kobla mega realistycznego. Co ciekawe. Ale to przyjemnie wygląda, nie? Dobra, nie już skraftuję te podstawowe toolsy. Mieczyk ten, zobaczmy, jak to wygląda. Ty, jak fajnie. Okej, ma szkieleta. Słabo go trochę widać. No ale zabił, co ciekawe. Tutaj wykopał rudę żelaza. I cyk, pochodnia. Też mega ciekawa i ta animacja w łapce. Co jest wow, mega satysfakcjonujące. Tutaj mamy węgiel, wungiel tak zwany. Tutaj mamy szkieleta w trochę lepszej okazałości. Okej. Dobra, chyba będzie wychodził z tej jaskini. Ma trochę żelaza, co pewnie mu się przyda na jakiś lepszy... O, na przykład na takie wiadro. Ma trochę śnieżek. Przydałoby mu się troszkę więcej jedzenia, ale to zapewne później zabiję jakąś owieczkę biedną. Kopię troszkę kamienia. Tutaj... Wow, ale muzyka. Tutaj powoli wyszedł. O, śnieg. Zapadający się śnieg. Okej. Ale muzyka. Muzyka. Trochę ją na słuchawkach przyciszę. I tak, ma tutaj pożywienie, ma owieczki.
Będzie mógł sobie zrobić łóżko. Zrobiła się noc. Idzie do wioski. Nie ma jedzenia. Jest niezbyt taka komfortowa sytuacja, ale patrzcie widzowie, jak to ładnie wygląda. Wow, te góry, ten domek, jak to fajnie wygląda. Okej. Jest na górze, szedł już. Nic ciekawego w domku nie było. Teraz do kolejnego. No i poszedł się spać. Słychać zombiaka, co się pali. Wow, jak zombie wygląda. Jeden i drugi, niesamowicie. Dobra, tutaj mamy jak to wygląda z rana. Według mnie wygląda to prześlicznie. Tutaj kopię liście. Pewnie, żeby mieć sadzonkę drzewa. O, już mam, może posadzić z powrotem to drzewko. Kopię po prostu drewno. Ja i tak wam, widzowie, staram się pokazywać te w miarę ciekawe rzeczy, co on coś nowego robi, jak coś kraftuje, jak ten. Ale ogółem sam relaks jest naprawdę mega fajny. Fajna muzyczka, fajnie można się odstresować. Jesteśmy w jakiejś jaskini, tylko w takiej otwartej jaskini. Bije się z pająkiem, zabił tego pająka. Je chlebuś, ty, jak ładnie wygląda ten chlebuś. Szkielet. 1 versus 1 z szkieletem. Dużo ma tych potworków. Dobra. Jesteśmy na etapie, gdzie sobie zrobił domek, kraftuje sobie tarczę. Domek oczywiście tam w wiosce przerobił i ma już tu skrzynkę z jakimiś pojedynczymi elementami. Teraz kraftuje sobie zbrojkę. Pozbierał sobie tutaj sianko. O, tutaj mamy wioska nocą. Poszedł się przespać. Teraz mamy sytuację, gdzie sobie sadzi. Ma pełny kompostownik. Okej. I sobie pięknie, ładnie sadzi. Później to villagerowie będą się tym, jak to się mówi, opiekować. Jak ładnie to wszystko wygląda. Tak smooth, tak ładnie. Tutaj poszedł pozbierać jeszcze więcej drewna. Okej, teraz mamy... Cofnęliśmy się, gdy zaczął już powoli coś budować. Ma tutaj kilka śnieżek.
Ma też również crafting. Robi z śniegu bloczki i będzie coś tutaj budował. Ogólnie te deski wyglądają na mega ładne. Robi podłogę. Pewnie to będzie jakiś domek w górach, ale to jest fajnie relaksujące i tutaj ma jakby taką, powiedzmy, mini bazę, gdzie będzie mógł sobie przenocować. Tutaj kopię śnieg, śnieg, śnieg. Cofamy się, gdzie już są ładne fundamenty. Możemy zauważyć, jak ładnie to drzewo wygląda. Jak przyjemne są dźwięki, jak można się odprężyć. Część kolejna oglądania domku, jak buduję. Jesteśmy na etapie, co zrobił mini balkon i są już fundamenty w środku. Już całkiem fajnie to zaczyna powoli wyglądać. I sobie chlebuś. Mamy w pełnej okazałości nasz domek. Ładnie wygląda. Daszek zrobił taki. Zamiast okien zrobił takie płotki, jak w takim dawnym stylu. Zbiera sobie śnieg elegancko. Dobra, tutaj mamy ten domek w środku, jak już wygląda. Ma już łóżko, ma już skrzynkę z itemami i może ładnie, może już zamieszkać sobie w tym domku. Zobaczymy, czy pokaże nam, jak ten domek wygląda z daleka na tych shaderkach. No niestety nam nie pokazał, ale poszedł do wioski kraść crafting. Dobra, to jest ten domek. Ty, ładnie wygląda z daleka. Mega fajnie. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Chcecie część drugą? Nie wiem, czy będzie, zobaczę. Jeśli chcecie, napiszcie w komentarzu. Siema.